Autoryzowany dealer MAN na Białorusi. Firma BelTB-Serwis. Największe centrum serwisowe MAN w kraju. Powierzchnia całkowita około 4000 m2. Nowoczesny i dynamiczny. Możliwość jednoczesnej obsługi do 30 samochodów. Moce centrum serwisowego: 10 kanałów przelotowych, 30 stanowisk, 8 kanałów remontowych. Dogodna lokalizacja. Główne usługi centrum: naprawy, serwis, diagnostyka komputerowa, blacharstwo, hydrofikacja ciągników i wiele innych. Oferujemy kompleksową obsługę samochodów, autobusów, przyczep i naczep, ciężarowych chłodni wszystkich marek. Remont silnika, układu paliwowego, skrzyń biegów. Naprawa i napełnianie klimatyzacji. Testy na hamowni. Atutem centrum jest doświadczony, wykwalifikowany, specjalnie przeszkolony personel. Klientowi zostaje przydzielany personalny menedżer do obsługi wszelkich zapytań oraz zamówień usług serwisowych. Serwis jest wyposażony w oryginalny remontowo-diagnostyczny sprzęt oraz specjalne narzędzia. Własny magazyn części zamiennych na ponad 40 tysięcy pozycji znacznie usprawnia szybkość pracy. Firma szybko się rozwija. Posiada sieć oddziałów i partnerów w Homlu, Brześciu i Grodnie. Serwis oferuje serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Jest wdrożony i funkcjonuje system MAN Profi Drive, program warsztatów konsultacyjnych o bezpiecznym prowadzeniu pojazdów. Działa system Mobile 24, wsparcie techniczne 24 godziny na dobę, 365 dni w roku. Świadczymy też pomoc kierowcy w podróży, wyjazd do miejsca naprawy i obsługi pojazdu. Dokonujemy naprawy szkód powypadkowych. Oferujemy usługę holowania pojazdu. Klientom naszego centrum serwisowego zapewniamy obiady, hotel, taksi, Wi-Fi, prysznic. Witamy w nowoczesnym centrum obsługi pojazdów ciężarowych. Firma BelTB-Serwis. Autoryzowany dealer MAN na Białorusi.